Na ściśle tajnym, odtajnionym projekcie spotykam tego oto tutaj osobnika, dawno niewidzianego u nas na kanale, ale jak zwykle ja go widzę, wy go jeszcze nie widzicie.
Czek, poczekaj, poczekaj.
Dostojny, dystyngowany, jedyny, niepowtarzalny. Ja już mu taką reklamę, premierę zrobiłem jak każdemu, zupełnie darmowo i jako księciu gotowy jestem już ujawnić naszego rozmówcę przed całym przed Państwem. Kolega, ksiądz wielebny, przewielebny, poświata nad nim oczywiście, pan Marcin, szczęść Boże, Bóg zapłać.
Szczęść Boże. Wyznaj swoje grzechy, bracie, i nie krępuj się.
Grzechów więcej nie pamiętam, gdyż nie mam żadnych, to nie muszę żadnych pamiętać. I proszę o puszczenie wolno.
Yy. Proponuję yy, na kolanach, na klęczkach do Częstochowy.
Dziękuję bardzo.
I będzie odpuszczone ci, synu.
Bardzo to jest łagodny wymiar pokuty nadany mi. Dziękuję. Więc ja już klękam i idę.